Słuchajcie, k***a, to co jest najważniejsze, to co jest najważniejsze, nie chce mi się wierzyć, widzowie, serio, nie chce mi się wierzyć, żeby Valve tych popularnych haksów za dwadzieścia trzydzieści dolarów, co kurwa też za trzydzieści dolarów działają na Faceicie normalnie haksy, ich kurwa nie mogli Valve kupić ta, sami nawet tam, czy tam zobaczyć te haksy, jak działają, żeby oni to kurwa mogli rozkminiać, żeby te popularne strony banować. Ja nie mówię już o, żeby te haksy z popularnymi stronami banować, no przecież to jest normalnie jawne do kupienia, kurwa, no, bo w chuj haksu, bo stary, dziewięćdziesiąt procent haksu by odeszło, gdyby oni to pobanowali, te popularne strony, bo jeśli masz gości, którzy sprzedają haksy za gruby hajs, czyli właśnie z kartami P C I, z tabletami, czy różnymi innymi rzeczami, z radarhackami, co podłączasz, to w chuj pieniędzy kosztuje, no to ile jest takich osób? No garstka takich osób jest, co to kupi, że takie haksy kosztują po dwa tysiące, po cztery tysiące dolar, dolarów albo jeszcze więcej, stary. Żeby jeszcze update'ować, musi mieć specjalnych programistów do tego, żeby te haksy się wyróżniały, tak? Żeby Valve tego nie złapało. Ale te haksy najbardziej popularne, to ja nie jestem w stanie kurwa zrozumieć, czemu oni kurwa no nie mogą tych popularnych haksów zbanować. No przecież tam programiści Valve też ogarniają. Kurwa. Ten, ten debilnie procent nawet zatrudnić takich. Sami sprzedają? Nie, no wątpię, żeby sami sprzedawali, nie? Ale no to jest dziwne dla mnie.